Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na drugi superaśny, BlueJane'aśny odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Trollface Quest Sports, ale ekstra! Kontynuujemy naszą olimpiadę! Tak, spotkamy sportowców gromadę. Dzień dobry, panie trollu! O, patrzcie tylko, ma taką piłę, którą musi ho, ho, kopnąć do bramki. O, biedny trolik, chyba mu się nie udało. Idź, kolego, wypij kakao. Wzmocnisz się na pewno. Patrzcie, o co tu chodzi? <laughs> Co w tym śmiesznego, mój kolego? O, opada. Patrzcie, siła wyśmiewania się opada. O, i nasz trolik robi się coraz słabszy i słabszy. No tak, moi drodzy, trolisko ma być mocne, silne i roześmiane. Tak, dalej, teraz masz siłę, tak, teraz masz siłę kopać piłę, tak jest. O, <laughs> moi drodzy, rewelacja, rewelacja. O, pojedynek z bałwanem. O, bałwan zwyciężył. O, a nasz bohater sił nadwyrężył. Kto to jest za tą chmurą szaroburą? Księżyc czy słońce gorące? O, o! O, chyba słońce gorące. Patrzcie, jaka paćka została z bałwana. Stopił się do rana. O, chyba z rana. <laughs> W końcu słońce przecież w nocy nie świeci. Dzień dobry, panie fryzjerze. Tak, chciałbym obciąć te moje kudły. O, tak, siadajmy na fotelu fryzjerskim, proszę bardzo. O, czemu to nie obcina? To nie fryzjera wina, że ma taką maszynkę beznadziejną do wymiany. O, tak. No, co to? Kiełbaska? Druga kiełbaska na grilla się tutaj zrobiła. Zaraz. To chyba nie kiełbasa. To kupa nas tu do zabawy zaprasza. <laughs> O, kupa, kupa śmiechu, tak moi drodzy. <laughs> Subcio. Dobra, mamy pojedynek. O! O nie, nie, dostał z pięści nasz biedny mały bohater. O, o tak. He, he, he. I zaraz zmiotę cię. Oj, zaraz, co mu się stało? Karetkę wezwano i bohatera zabrano. O! Cóż, moi drodzy, chyba nie był gotowy na ten pojedynek. O, zaraz, piłeczka flak. To tak nie może być, nie może być tak. Dobra. Dmuchamy, dmuchamy. O, jaka piła się tutaj zrobiła. O! I bum, kabum. Niestety, bohater smutny. No to naprawiamy. Jeszcze raz dmuchamy. O, tak, jeszcze troszkę. O, jest. Całkiem w porządku, może wystarczy. Tak.
Brawo, mój bohaterze! Tak, już teraz we wszystkie twoje pomysły wierzę. <laughs> Okej. Stateczki, stateczki, jak fajnie, jak fajnie, wyprawa morska. Zaraz, to nie o to chyba chodziło, żeby jedną żaglówkę zatopiło. Dobra. No to jeszcze raz spróbujemy. Jakie fajne ryby dziwne. O, może coś złowimy na obiad? Tak sądzę. O, na przykład tą. <laughs> Haha, jaka fajna ryba. Przyda się jako narzędzie do warsztatu. Może coś innego, mój drogi kolego. O, pozbywamy się żaglówek przed nami. O. I sprawa rozwiązana. Do przodu, mój drogi. Niech nie bolą cię nogi. Poziom zaliczony, poziom ukończony. Aż tyle z mojej strony. Rewelacja, moi kochani. Zobaczcie sami i zapraszam do następnego poziomika, który nam tu fika. O, patrzcie, jaka fajna publiczność. Wierna, dzielna i wierna. O, ale bohater i tak, niestety, nie zaliczył triku. O, no to zrobimy mu jakieś fikumiku i... Na publiczność wpadł. O, tak ich serca skradł. <laughs> Haha. No dobra, fajnie. <laughs> Jeszcze trochę potrenuję i będzie okej. Tak, patrzcie, biją mu brawa. Sprawa bardzo ciekawa. O, coraz głośniej i głośniej. Tak tutaj radośnie. Świetnie, to powinno pomóc. Kolego, o co to? Jakaś dźwignia, lewarek. O, patrzcie. Nasz bohater taki był wysoki, że skoczył w obłoki. <laughs> Ale fajnie, ale fajnie. No to, co tutaj na nas czeka? Temat rzeka. O, skrzyżowanie. O, to też jest jakaś dyscyplina olimpijska? Nie przypominam sobie. No okej, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz. Kolego, co to masz? Co to są, jakieś pachołki? O? Nie, chyba nie. Zatyka rury wydechowe? O, co tu dzieje się? Wow, jak pięknie zagrali! To była orkiestra cudowna! <laughs> Trochę taka nierentowna, ale subcio. Okej, no, skaczesz? Wow! Oj, nie był to piękny skok. Jeszcze raz, koleżko. Patrz, publiczność cię uwielbia, publiczność cię kocha. No, próbuj jeszcze raz. He! I co teraz? Patrzcie, jakie figury! No i skocz z tej góry! O, świetnie, do wody, do wody O, jeszcze raz, kolego! Masz taką wspaniałą publiczność, patrzcie tylko. Tak jest! I nie ma już łez! Juhu! Wow, to było piękne! Takie akrobacje, rewelacje! Coś cudownego, mój drogi kolego! I znów jesteśmy nad wodą! No to pływamy! Na nic nie czekamy! Oj, kolego, nie ma wiatru! Pomóż nam, chmuro miła! O, żebyś tutaj coś zrobiła, ale nic to nie daje. Patrzcie, peryskop! Wow, łódź podwodna, bardzo wygodna. Jakoś nam pomoże? Zabierze nas nad morze? Wow, jakie śmigło! Ile wiatru tu przybyło, ale się tu porobiło. Rewelacja, pomogło bohaterowi. To najważniejsze, moi drodzy. Piłkarzyki, piłkarzyki, rewelacja, rewelacja. Ej, zaraz, nie mogę ich nawet dotknąć? To jak mam grać? O, mój drogi, to nie fair wobec mnie. To przecież nie dzieje się. Patrzcie, a on normalnie nas ogrywa. Wstrętna taka perspektywa. O nie, jeszcze raz próbujemy. Może coś innego? Bez dotykania gałek, kolego? O, jest, udało się! Tralalalala, trollolololo. Ekstra! No wreszcie, wreszcie, nareszcie! Przy agreście. <laughs> Dobra. O, lodowisko, lodowisko i już wiemy tutaj wszystko. Kolego, co ty wyprawiasz? Po co ci dziura w lodzie? O, pan łyżwiarz sobie tutaj trenuje. Sił na trening nie żałuje. Tak, jeździ, jeździ. Sobie. O, a nasz pan zaraz coś przeskrobie. Na pewno, po co mu dziura? Na środku lodowiska. Oj, niepokojąco to wygląda. Tak, pan łyżwiarz jeszcze jest daleko. O! O nie, wpadł do dziury! Oj, nie cieszą się nawet kury, moi drodzy. Cóż, o, pan więzień, jaką ma kulę przy nodze i tak trzęsie się we trwodze. O, mamy dużo koszulek, która by na pana pasowała. O, może ta i zakończyła się sprawa cała. Proszę, niech pan ubierze. Ojej, biedny, biedny pan. On chciał taką fajną koszulkę sportową jakąś mieć, a nie w paski. No, patrzcie tylko. Idziemy sobie, idziemy? Spacerku nie żałujemy? Chyba nie o to chodzi. Limbo, jak co komu wychodzi. Oj, kolego, To taka gra, gdzie trzeba się pochylać pod poprzeczką. O! O tak jest! Jaka fajna muzyczka! Rewelacja, moi drodzy! Wakacje, wakacje, każdy ma rację. Wakacje znowu są. Tralalalala, jak fajnie, jak fajnie. Tylko jakaś palma by się przydała, prawda? Oj, czemu nie ma tutaj jakiegoś lepszego wystroju? Patrzcie tylko, wow, jak się fajnie pochylił. No i sprawa załatwiona. Tak jest, tak jest, mój drogi kolego. Tak, moi drodzy. Oglądamy sobie meczyk na trolloloniku. Jaki fajny telewizor, kolego. O, a nasz bohater ze smutnego robi się coraz bardziej wesoły. Chyba pije jakiś napój z dużą ilością cukru. Znowu kolejnemu szkodzi cukier. Ojej, patrzcie, aż padł z przecukrzenia. O, mój drogi kolego, może sięgnij po coś zdrowszego, na przykład Super Power? Cóż to za napój? Pobudzający jak kawa. Sprawa robi się tu ciekawa. O, porządek zrobił na boisku. Ojej. Albo zamęt i chaos. Bardzo, bardzo ciekawe, jak wypijemy se kawę. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do trzeciego odcinka z tej super gierasy. Tak, nasz bohater już do następnego odcinka ciężko trenuje. Sił nie żałuje. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.